Myślę, że najprostszym podejściem, sposobem opisu całego tego doświadczenia jest zaznaczenie wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych w takiej oto kwadratowej tablicy. Powiedzmy, że pierwsza wylosowana liczba odpowiada za wiersz, a ta druga liczba odpowiada za kolumnę. Tylko pamiętajmy o konieczności wykluczenia całej przekątnej głównej, ponieważ losujemy bez zwracania i liczby nie mogą się nam powtarzać. To by oznaczało, że mamy tutaj sto minus dziesięć, czyli dziewięćdziesiąt zdarzeń elementarnych w omedze. Możemy do tego samego dojść po prostu z reguły mnożenia. Mamy dziesięć razy dziewięć, co wynika z takiego właśnie utożsamienia zdarzenia elementarnego jako uporządkowaną parę. Pierwsza liczba jedna z dziesięciu, druga liczba jedna z dziewięciu. I teraz uwaga, będziemy odejmować te liczby. Od pierwszej będziemy odejmować drugą. Chcemy, aby różnica była większa od dwóch, czyli większa bądź równa trzy. Pierwsza taka sytuacja jest tutaj, gdy pierwsza liczba to cztery, no to ta druga może być równa jeden i tylko tyle. Gdy trafimy za pierwszym razem na piątkę, to druga liczba może być jedynką lub dwójką. No i widać, co się dzieje. Teraz będą trzy, to już mamy sześć, to od razu liczmy
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
dwadzieścia osiem. Oczywiście to samo wynika z odpowiedniego wzoru, jeden plus dwa plus trzy i tak dalej, plus siedem. Mamy tutaj sumę wyrazów ciągu arytmetycznego. Pierwszy wyraz plus ostatni, dzielone przez dwa razy liczba wyrazów. osiem na dwa to cztery, razy siedem to dwadzieścia osiem, także wszystko się zgadza. Pozostaje jeszcze zapisać odpowiedź, ponieważ wszystkie zdarzenia elementarne, ta dziewięćdziesiątka zdarzeń elementarnych, to są zdarzenia jednakowo prawdopodobne, no to po prostu dzielimy moc A przez moc omegi, po skróceniu przez dwa dostaniemy czternaście czterdziestych piątych. Ale nawet nie ma takiego wymogu, także gdybym napisał dwadzieścia osiem dziewięćdziesiątych też powinno być uznane.